Witam serdecznie w kolejnym filmie na temat moich losowań. Tym razem znowuż Atlantyda razy trzydzieści, ale już w innym miesiącu. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu. Zobaczmy, co nam się tutaj zatem wylosuje. Kageburago bardzo bym chciał, no ale to można sobie chcieć. Widzicie, rozwijamy się z kanałem. W tym filmie wprowadziłem u góry numerację, żeby było wiadomo, która na której pozycji postać się losuje i jak daleko w losowaniu jesteśmy. Także na razie tutaj same trójeczki wypadają. Belit, standard, miałem ich z milion. O, Sumimoto, średnia postać. Ja jej nie lubię, w sensie takim, że dla mnie to jest słaba karta. Rzadko się ją też widuje w najazdach, więc myślę, że to nie jest tylko moja opinia. Więc po pierwszych dziesięciu losowaniach nie mamy kompletnie nic ciekawego, nawet czwórek ciekawych. Ranfeld, Renfeld. Baltazar też mnie nie rajcuje. No, Tryton w końcu jakaś czwóreczka, ale Trytonów już mieliśmy całą masę. Magich też już przemieliliśmy, to są wszystkie postacie, których ja już zmieniłem w dziesiątkach. No proszę, na siedemnastej pozycji Vivika, osiemnasty Mały John, dziewiętnasty Ponurak. No tutaj w miarę dobra seria, ale przyznam szczerze, że Vivikę już mam, więc yy, drugiej chyba robić nie będę, bo nie jestem zwolennikiem powielania postaci. Tu jest tak dużo postaci w, w tej grze, że myślę, że nie będziemy ich powielali. Mimo że Vivika jest dosyć dobrym leczącym. Na dwudziestej siódmej pozycji Atomos. Atomosa też mam, więc bez rewelacji. dwudziesty dziewiąty Hochin i trzydziesty Karli, czyli nic specjalnego. Dwie piątki. O proszę, i trzydziesta pierwsza Clarissa. I ta Clarissa właściwie uratowała nam losowanie, bo tak jak powiedziałem, zarówno Vivikę, jak i Atomosa już miałem, więc one mnie nie rajcują, natomiast Clarisę chciałem mieć i jestem mega zadowolony, że ona wpadła. Ale tutaj jeszcze zauważyłem, że mam sto monet i sobie zalosowałem. I to jest dopiero dobra informacja. Ranvir, moi drodzy, z tej karty naprawdę się ucieszyłem. Ranvira chciałem, na Ranvira czekałem i Ranvir świetnie się sprawdzi na Tytanach, więc z tej karty jestem najbardziej zadowolony, więc w sumie na trzydzieści jeden losowań z tej Atlantydy Ranvir i Clarissa, z których jestem bardzo zadowolony, Vivika i Atomos, z których jestem zadowolony mocno średnio. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu.